No, dżingiel!
Da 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 da. Da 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 da.
Przyjaciele, Bieszczadzki i Święta Troska. Jestem beznadziejna w networkingu. Spotkałam w życiu wielu ciekawych, szalonych czy po prostu wysoko postawionych ludzi, a dziś nawet nie pamiętam ich imion. I nie wynika to bynajmniej z mojego protekcjonalnego stosunku do kogokolwiek, a raczej z tego, że ludzie co do zasady mnie wkurwiają, co już wiadomo, i wręcz alergicznie reaguję na small talk. No bo ile razy w życiu można powtarzać truizmy, że najlepszy makaron i stoki narciarskie są we Włoszech. I zasadniczo mam osobowość zdominowaną przez mojego wewnętrznego lenia, czyli rachu ciachu odbębnić tych parę koniecznych zdań i cześć. Jakbym miała powiedzieć, jakie jest moje spirit animal, to bym wskazała rozdymkę. To taka ryba, która zaatakowana czy wystraszona napompowuje się wodą lub powietrzem i wygląda jak piłka z gębą. Ja potrafię się tak nadąć i bez straszenia, na wszelki wypadek, profilaktycznie, żeby nikomu nie przyszło do głowy podbijać do mnie i truć dupę. Jest jednak grono osób, którym jestem wierna i pozwalam na więcej. Przyjaciele. To znaczy względem nich też czasami bywam nadęta i nieodzywająca się, ale w mniejszym stopniu niż zazwyczaj. Nie są to przyjaźnie z rodzaju tych, kiedy dzwoni się do siebie co drugi dzień i szczebiocze o dupie Maryni. Zdarza się, że dzwoni się i raz w roku, ale i tak wiadomo, o co chodzi. Bieszczadzki. Moim najstarszym przyjacielem jest Bieszczadzki. Znamy się, uwaga, od przedszkola. I to nie od jakiejś tam zerówki, tylko od średniaków. A możliwe, że nawet i od maluchów. Od tak dawna, że nawet nie sięgam pamięcią. Czyli znamy się całe nasze życie. Całe życie. Przeżyliśmy razem 8 lat w tej samej klasie w podstawówce, przeżyliśmy razem wszystkie obozy żeglarskie, wszystkie obozy narciarskie, rejsy po Mazurach, imprezy studenckie w Krakowie czy Katowicach. Moje najstarsze wspomnienie związane z Bieszczadzkim to wspólne granie w tym samym przedszkolnym przedstawieniu. Miało tytuł Porwanie choinek. I ja, zdałoby się powiedzieć oczywiście, grałam w nim księżniczkę. Bieszczadzki był halabardnikiem. Właściwie z przedstawienia pamiętam bardziej nie Bieszczadzkiego, a jego przebranie. Bo o ile ubranie księżniczki było proste, rodzice po prostu wtłoczyli mnie w sukienkę komunijną mojej starszej siostry, to ubranie halabardnika było wyzwaniem. I to chyba jego ojciec wymyślił mu rodzaj płachtopeleryny wyciętej z takiej super grubej, sztywnej i błyszczącej czarnej folii.
Wtedy to przebranie nie bardzo mi się podobało, ale dziś, po latach, jako matka, która zaliczyła niejedno przedszkolne przebranie, przywołuję tamto w pamięci i jestem pod wrażeniem. Strój był nie dość, że bardzo oryginalny, to jeszcze świetnie dopasowany do postaci, którą grał Bieszczadzki. Kolejne wspomnienie to wybory na przewodniczącego w pierwszej klasie podstawówki. Kandydowałam ja, Bieszczadzki i ktoś tam jeszcze. Dostaliśmy z Bieszczadzkim taką samą ilość głosów, więc wychowawczyni powiedziała, że mamy wyjść na korytarz i sami między sobą ustalić, kto będzie przewodniczącym, a kto zastępcą. Wtedy to właśnie zrozumiałam, na czym tak naprawdę polega demokracja i czym jest leadership. Żadnego ustalania na korytarzu nie było. Po prostu oznajmiłam Bieszczadzkiemu, że to ja będę przewodniczącą i wróciliśmy do klasy. Basia lat 7. W czasach liceum, jak starzy wypuszczali się sami na wakacje, a my z siostrą zostawałyśmy pod opieką babci, ale jednak w swoim domu, razem z Bieszczadzkim i z grają innych młodocianych włóczyliśmy się po nocy po naszej wiosze. Były to piękne czasy nielegalnych nocnych kąpieli na odkrytym basenie, na który wchodziliśmy przez płot, oraz wbijania z partyzanta do piekarni od zaplecza i kupowania za garść uzbieranych drobnych gorącego chleba od pomocnika piekarza. Nawet do głowy nam wtedy nie przyszło korzystanie z używek. Jedynymi używkami było lato, świeże powietrze oraz poczucie nieśmiertelności i totalnej bezkarności. Dziś z Bieszczadzkim mamy rzadki kontakt. Mieszkamy daleko od siebie i każdy z nas ma swoje sprawy. Ale co jakiś czas dzwonimy kontrolnie, czy wszystko okej. Bieszczadzki ma jednak zakaz dzwonienia do mnie w urodziny. Dzień po każdych urodzinach wysyła więc SMS-a. Pamiętałem, żeby nie dzwonić. Co słychać? Niedawno kupił ziemię w Bieszczadach i przenosi tam stary dom. Wiadomo, jak Bieszczadzki, to gdzie ma go ciągnąć, jak nie w Bieszczady? Dobrze, będzie się gdzie schować, jakby wojna wybuchła. Święta Troska. Ze Świętą Troską poznałyśmy się w pracy, na samym początku naszej telewizyjnej kariery. Tak sobie spasowałyśmy, że po wyprowadzeniu się z mieszkania, które zajmowałam z Janem Pawłem i Jean-Paulem, zamieszkałam właśnie ze Świętą Troską. Najkrystaliczniejszym człowiekiem na świecie. Dobrym i prostolinijnym. Czyli przeciwieństwem mnie samej. Zachodziłam w głowę, jak ona to robi, że nigdy nie jest na nikogo wściekła i do nikogo nie ma pretensji. Mawiałam czasem do niej, wkurw się dziewczyno trochę, strać cierpliwość, zrób demolkę. Ni chuja.
Ponieważ wokół jej nóg wciąż majtała się jej własna pępowina, jej rodzicielka wpadała czasami do nas na kwadrat, otwierała lodówkę i łapiąc się za głowę wysyłała męża na zakupy. Po kilku godzinach wracał z wielkim koszem żarcia, po części ugotowanym czy upieczonym przez panią matkę. A święta Troska musiała swoje wysłuchać przez telefon. To dzięki niej przestałam jeść mięso. Niesamowite było to, że nawet jak ją ktoś częstował czymś mięsnym, nie burczała obrażona, że nie jada, jest wegetarianką i jak ten ktoś śmie. Tylko mówiła, że dziękuję, ale może następnym razem. Jak już razem nie mieszkałyśmy, pojechałyśmy na wakacje na Kubę. My dwie i mój stary dobry kumpel z liceum. Ale nie żadne tam siedzenie w getcie dla turystów za gruby hajs, tylko wynajętym samochodem hopsasa po całej wyspie. Było to wiele lat temu, więc samochodów do wynajęcia w całej Hawanie były może ze 4. Czatowaliśmy na niego 3 dni, aż w końcu trafił nam się wysłużony Hyundai Accent, dzięki któremu objechaliśmy w ciągu 3 tygodni całą Kubę, wyspę jak wulkan gorącą. Najpierw ruszyliśmy ku zachodzącemu słońcu, czyli dokładnie ku miejscu zwanemu Maria La Gorda, które znajduje się na samym koniuszku zachodniej części wyspy i jest mekką nurków. Po drodze zaliczyliśmy wycieczkę na słynne uprawy tytoniu w górach. Szliśmy przez góry w totalnym skwarze, a prowadził nas przewodnik, który nie miał nawet porządnych butów, tylko powiązane ze sznurków łapcie ze starych opon. Święta Troska chciała mu oddać swoje buty, zawodząc, że przecież tak nie może być i że świat jest jednak dziadowsko urządzony. Całe szczęście gość, nawet gdyby chciał, nie wcisnąłby swoich stóp o rozmiarze kajaka w traperki świętej Troski. Szczęśliwie więc odstąpiła od zamiaru. W połowie drogi stanęliśmy na mały popas w mizernej chałupce, gdzie zamieszkujący ją ludzie właśnie suszyli kawę. Wokół domu biegało statko malutkich, czarnych jak smoła i chudych jak bezpańskie psy świnek. Święta Troska biegała za nimi wołając: oj, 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 świnunia, chodź, mamunia zabierze do domu. Żadna nie dała się nawet pogłaskać, nie mówiąc już o zabieraniu gdziekolwiek. Mieszkańcy domku zrobili nam czarnej jak smoła i słodkiej jak ulepek kawy. Właściwie było to coś jakby muł do picia, którą polali do malutkich, metalowych i bardzo poobijanych kubeczków. Jak zobaczyliśmy wszyscy te kubeczki, spojrzeliśmy po sobie z przerażeniem. Święta Troska wyszeptała tylko: mam nadzieję, że przede mną nie pił tego nikt z gruźlicą. Dodała jeszcze w imię Boże i łyknęła kawkę jak setkę wódki. Na szczęście nikomu z nas nikt wcześniej nie wypełnił kubeczka prądkami.
Ponieważ z naszej trójki nurkowałam tylko ja, jakoś nie bardzo nastawialiśmy się na ten rodzaj rozrywki. Po dojechaniu do Grubej Marii my ze Świętą Troską zaległyśmy na bajecznej plaży co jakiś czas, wchodząc do turkusowej wody i próbując złapać wyskakujące z wody latające ryby. A kumpel uderzył do pobliskiego rezerwatu biosfery czy czegoś tam poobserwować endemiczne gatunki roślin i zwierząt. Endemiczne gatunki, serio? No, ale ile można pić mojito składające się z samego rumu i cukru? Zdecydowałyśmy się więc pozbierać dupy w troki i pooglądać tę rafę koralową. Ja, co prawda, nie miałam przy sobie nurkowej legitymacji, ale kto by się tam czepiał szczegółów. Prezydent Jackson przekonał obsługę spotu, że jednak mam zaliczonych kilka zejść pod wodę i ta wydała sprzęt. Święta Troska zdecydowała się na klasyczny snorkling. Podczas pobierania maski, rurki i płetw zapytała gościa od wydawki, tak dla jaj, czy w okolicy są rekiny. A gość, zamiast gwałtownie zaprzeczyć czy wręcz wyśmiać niedorzeczne pytanie, zamyślił się i z pewnym wahaniem odpowiedział, że nie ma. Wyglądało to tak, jakby zastanawiał się, jaki jest dzień i stwierdziwszy, że jest czwartek, miał dodać: dzisiaj nie ma, bo akurat rekiny przypływają we wtorki. Święta Troska była przekonana, że facet właśnie to przekazał jej między słowami i odechciało się jej wypływania w morze. Mnie udzieliło się jej zdenerwowanie i nałożyłam na siebie piankę na lewą stronę. Pięknie, co za gwiazdy. Szczęśliwie rekiny nie przypłynęły pomimo czwartku, a może dzięki temu, że był czwartek, a my wyszłyśmy cało z wody, licytując się na wrażenia. Na łodzi było z nami kilka innych osób, w tym jeden chudy Niemiec, który miał ze sobą aparat do robienia zdjęć pod wodą. Przypominam, że było to w czasach, kiedy szczytem techniki było moje służbowe BlackBerry. Niemiec usiadł koło nas i z dumą pokazał Świętej Trosce zdjęcie, mówiąc: "This is me, this is my body." Święta Troska rzuciła okiem z zainteresowaniem i parsknęła gościowi w twarz. Na zdjęciu było chyba pół palca Niemca, niechcący przysłonił nim obiektyw, i trochę skał. Parsknięcie nie zraziło go nic a nic, bo zanim dobiliśmy do brzegu, pokazał nam zdjęcie jeszcze ze 3 razy. Po tej wyprawie były jeszcze inne, zawsze mniej lub bardziej szalone. Żartowałyśmy ze Świętą Troską, że na starość znowu zamieszkamy ze sobą. Dwie stare panny chowające sobie nawzajem dla jaja sztuczne szczęki w doniczkach.
Niestety święta Troska kilka lat temu odeszła. Przeniosła się do innego wymiaru. Do dziś nie potrafię tego zrozumieć. Jedyne, co pozwala mi o tym myśleć ze względnym spokojem, jest to, że rok po tym zdarzeniu przyśniła mi się. Nie przywiązuję zbyt dużej wagi do swoich snów, gdyż są tak kompletnie pokręcone, że można dostać od nich ataku epilepsji. Ale ten był inny. Spotkałyśmy się w nim w kawiarni. Ja stałam przy barze i oczywiście wyklinałam w duchu dziewczynę z obsługi za to, że się tak guzdrze. I nagle święta Troska stanęła przy mnie. Ale na nikim w knajpie nie zrobiło to żadnego wrażenia. Widziałam ją tylko ja, czyli była niewidzialna. Była uśmiechnięta i śliczna. Położyła mi rękę na ramieniu i powiedziała: nie martw się, Barbarko, u mnie wszystko w porządku, już mnie nic nie boli. Spłakałam się po przebudzeniu przeokrutnie, ale zadziałało kojąco. Mam nadzieję, święta Trosko, że naprawdę cię nic nie boli. A twoje dzieci staram się jak najczęściej przytulać, tak jak obiecałam.